Akcji jak u Hitchcocka. Zaczęło się od trzęsienia ziemi, a potem napięcie rosło. Ty grałeś konsekwentnie, no bo Łukasz, tutaj jest dużo oczywiście branżowych, branżowych tenisowych dziennikarzy, ale nie wszyscy, więc Łukasz to, to jest ginący gatunek, to jest ten tenis ofensywny, piękny, słoneczny, romantyczny, tenis serwis, siatka. Już mało kto, kto gra w ten sposób i ty tak grałeś cały czas z Simonem. Opowiedz może dwa słowa o tym meczu z Simonem w Madrycie.
Tak, no wiadomo, preferuję agresywny styl gry, który mi pomaga mi nie tylko w singlu, ale też, też w, w deblu. Warunki w Madrycie, gdzie Madryt jest położony siedemset czy osiemset metrów nad poziomem morza, ku temu mi sprawiały, także opierałem swoją grę przede wszystkim na serwisie i wiedziałem, że z takim zawodnikiem jak właśnie Gilles Simon wymiany z głębi kortu no, nie będą jakby tym najlepszym rozwiązaniem dla mnie, tym bardziej gdyby się ten mecz miał potoczyć jeszcze, jeszcze dłużej, dlatego starałem się grać swoją, swoją grę. Wszyscy wiemy, że dostałem szansę, kiedy Roger Federer się wycofał i wtedy szedłem już od razu do drugiej rundy i, i grałem z Gillesem Simonem. Było to dla mnie e, bardzo ważne i był to taki zwrotny moment w tym roku w karierze, bo po tym meczu naprawdę zacząłem grać, e, grać bardzo dobrze i ci, co, mówiąc nieskromnie, ci, co wiedzą i śledzą wyniki, zawsze niestety no, nawet w pierwszych czy w drugich rundach przegrywałem z zawodnikami, którzy potem daleko dochodzili w dalszej części turnieju. Dlatego no, był to taki przełom, mecz, który, który zostanie w pamięci, no i mam nadzieję, że, że dalej tą konsekwencją no, pokażę i, i będę jeszcze no, wrócę do tej setki.
Jakieś pytania?